Można wiedzieć, co ty knujesz po nocy, moja panno.
Nie zawracaj mi głowy. Idę sprowadzić pomoc.
Będę zawracał, póki nie wyzionę ducha. Ślubowałem cię chronić, więc surowo nakazuję. Wracaj spać.
Jestem dorosła, nie musisz mnie chronić.
O, Skaza! Co za przemiłe spotkanie. E, wybacz, że cię nachodzę. Czy opowiadałem ci już, że miałem szwagra, który wbił sobie do głowy, że jest dzięciołem?
Nala.